Hej! Uwaga! Dzisiaj bardzo ważne info, z którego możecie się ucieszyć. Ze względu na zbliżające, na zbliżające się nowe y, y, zakazy, takie jak zamknięcie wszystkiego y, od soboty tej przez koronawirusa, e, ze względu na, na nowe zastrzeżenia takie, że szkoły będą wszystkie zamknięte, żłobki i przedszkola też, galerie i to wszystko. Nagrywać będę codziennie więcej niż jeden film. A więc yy, szykujcie się na dużo nowości. I tak pewnie dobijemy do y, stu subskrypcji i jeszcze pewnie po kwarantannie już będę mogła otworzyć skrytkę pocztową. Więc szykujcie się na filmy, listy od widzów. Bardzo by było fajnie. Okej. No to to wszystko z ważnych info. Pa!